W polskim życiu publicznym rzadko zdarzają się chwile, które wstrzymują oddech całemu krajowi. Zwykle są to wydarzenia polityczne, społeczne lub nagłe kryzysy, które przechodzą przez nagłówki gazet z impetem i równie szybko znikają. Jednak czasem pojawia się wiadomość, która wykracza poza podziały światopoglądowe, przekracza granice politycznych sporów i dotyka najgłębszych emocji, ludzkiego strachu, współczucia i poczucia kruchości życia. Właśnie takim momentem stało się tragiczne potwierdzenie diagnozy dotyczącej Zbigniewa Ziobry, jednej z najbardziej rozpoznawalnych, ale i kontrowersyjnych postaci polskiej sceny politycznej. Kiedy diagnoza została ujawniona, kraj dosłownie zamarł, choć w przestrzeni publicznej już od kilku tygodni krążyły spekulacje o poważnych problemach zdrowotnych byłego ministra, nikt nie spodziewał się, że prawda okaże się tak dramatyczna. Ziobro od miesięcy pozostawał w cieniu, wycofując się niemal całkowicie z życia publicznego. Plotki narastały, mnożyły się domysły, a media próbowały składać fragmenty w jedną spójną historię. Dopiero jego żona Katarzyna zdecydowała się na odważny krok i przerwała milczenie. Jej słowa, wypowiedziane przez łzy, stały się jednym z najbardziej poruszających momentów ostatnich lat. Gdy Katarzyna Ziobro potwierdziła tragiczne wieści, głos jej drżał, a emocje niemal uniemożliwiały wypowiedzenie pełnych zdań. Stała przed kamerami nie jako żona polityka ani osoba publiczna, lecz jako człowiek, który mierzy się z największym możliwym lękiem. Lękiem o życie ukochanej osoby. Jej wyznanie szybko obiegło media, portale społecznościowe i programy informacyjne, wywołując falę współczucia, ale także szeroką debatę społeczną na temat presji, jakiej poddawani są politycy oraz dramatów, które rozgrywają się daleko od kamer. Tak, to prawda. Diagnoza jest bardzo poważna. Zbyszek walczy, ale to dla nas wszystkich ogromnie trudne. Proszę o modlitwę i uszanowanie naszej prywatności. Powiedziała, po czym nie była w stanie kontynuować. Te słowa, z pozoru krótkie, niosły w sobie ciężar, którego nie da się opisać prostymi zdaniami. Kobieta, która dotąd konsekwentnie trzymała rodzinę z dala od medialnego zgiełku, musiała zmierzyć się z odpowiedzialnością poinformowania społeczeństwa o dramacie dotykającym jej dom. Pierwsze niepokojące symptomy pojawiły się długo przed oficjalnym ogłoszeniem diagnozy. Ziobro, znany ze swojej nieustępliwości, energii oraz bezkompromisowego stylu działania, nagle zaczął znikać z przestrzeni publicznej. Przez lata był niemal wszędzie. W studiach telewizyjnych, na konferencjach prasowych, na posiedzeniach parlamentu, w interpelacjach, w debatach i sporach. Jego głos, stanowczy, często polaryzujący, należał do tych, które trudno było zignorować. Jednak jesienią ubiegłego roku nastąpiła nagła zmiana. Ziobro wycofał się z aktywności, tłumacząc to kwestiami osobistymi. Początkowo nikt nie podejrzewał, że chodzi o coś poważnego. Politycy często mówili o urlopach zdrowotnych, regeneracji, sprawach rodzinnych, media przyjmowały to z rezerwą, ale i bez sensacji. Zmieniło się to dopiero, gdy coraz częściej zaczęto zauważać, że były minister znika z wydarzeń, które wcześniej uznawano za obowiązkowe. Nie pojawiał się na posiedzeniach Sejmu, nie udzielał komentarzy, nie publikował postów w mediach społecznościowych. W kuluarach zaczęto mówić, że coś jest nie tak.
Dziennikarze śledczy, zawsze czujni, zaczęli zadawać pytania. W odpowiedziach dominowała powściągliwość, a czasem wręcz nerwowość. Coraz więcej wskazywało na to, że problemy zdrowotne Ziobry są znacznie poważniejsze niż ktokolwiek się domyślał. Choć dokładne szczegóły diagnozy wciąż owiane są tajemnicą, między innymi z powodu próśb rodziny o zachowanie prywatności, wiadomo, że chodzi o chorobę o charakterze gwałtownym i zagrażającym życiu. Lekarze cytowani nieoficjalnie przez media opisywali ją jako agresywną, szybko postępującą i wymagającą natychmiastowego leczenia. W kuluarach medycznych mówi się o miesięcznych hospitalizacjach, trudnych zabiegach i walce o każdy dzień. Żona Ziobry, po raz pierwszy publicznie mówiąc o chorobie, przyznała, że sytuacja jest ciężka i wymaga ogromu siły. To właśnie ta szczerość, surowa i nieukrywana w oficjalnych formułkach, poruszyła opinię publiczną najbardziej. Nie było w jej wypowiedzi polityki, nie było narracji ukierunkowanej na kreowanie wizerunku, była tylko czysta, ludzka emocja. Choć Ziobro przez lata wzbudzał skrajne emocje i nie brakowało osób, które krytykowały jego decyzje polityczne, diagnoza i reakcja jego żony zupełnie zmieniły ton publicznej dyskusji. Nagle, ponad wszelkimi podziałami, pojawiła się empatia. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się tysiące komentarzy. Niezależnie od poglądów, nikt nie zasługuje na taką chorobę. Jestem przeciwna jego polityce, ale jako człowiekowi życzę mu zdrowia i siły. Pani Katarzyno, jest pani niezwykle dzielna, jesteśmy z wami. Takich słów było coraz więcej. Wszystko zaczęło przypominać momenty narodowej solidarności, jakie występują w chwilach tragedii. Na chwilę zniknęły ostre linie podziałów, zastąpiły je współczucie i refleksja. Warto przyjrzeć się bliżej osobie, która w centrum tego dramatycznego momentu stała się nieoczekiwanie głosem rodziny. Katarzyna Ziobro zawsze pozostawała w cieniu męża, z wyboru. Chroniła prywatność, trzymała się z dala od mediów, nie udzielała wywiadów. Wspierając karierę męża z drugiego planu, budowała jednocześnie stabilną przestrzeń dla rodziny. Jej decyzja o zabieraniu głosu nie była łatwa. Według osób z bliskiego otoczenia długo wahała się, czy powinna publicznie potwierdzać plotki i przypuszczenia. Ostatecznie zrobiła to tylko dlatego, że, jak powiedziała, społeczeństwo zasługuje na prawdę, a my zasługujemy na odrobinę spokoju. Moment, w którym łzy przerwały jej wypowiedź, stał się symbolem czegoś więcej niż rodzinnego dramatu. Był symbolem kosztu, jaki ponoszą najbliżsi osób publicznych. To oni często cierpią najciszej, najgłębiej i najbardziej bezbronnie. W pierwszych dniach po ujawnieniu diagnozy media prześcigały się w publikowaniu informacji. Jednak po wystąpieniu Katarzyny ton narracji wyraźnie się zmienił. Zniknęły krzykliwe nagłówki, a w ich miejsce pojawiły się artykuły bardziej refleksyjne, spokojne i skupione na ludzkim aspekcie tragedii. Dziennikarze zaczęli zadawać inne pytania. Jak choroba wpływa na rodzinę? Jak wygląda walka z tak agresywną diagnozą? Jakie są psychologiczne konsekwencje dla żony, dzieci, bliskich? W wielu programach telewizyjnych eksperci, lekarze, psychologowie, socjologowie opowiadali o tym, jak trudne są podobne diagnozy, jak ogromne obciążenie spoczywa na rodzinie i jak istotne jest wsparcie społeczne. Diagnoza Ziobry miała także poważne konsekwencje polityczne. Człowiek, który przez lata odgrywał jedną z kluczowych ról w polskiej polityce, Nagle musiał odsunąć się od publicznej działalności. W jego partii rozpoczął się okres niepewności, pojawiły się pytania o przyszłe przywództwo i możliwe zmiany strukturalne. Jednak nawet polityczni oponenci wyrażali współczucie i deklarowali wsparcie. Publiczne wypowiedzi liderów partii opozycyjnych były wyjątkowo wyważone. Nikt nie wykorzystał tragedii do celów politycznych, co w polskiej polityce jest rzadkością. Choć nie znamy wszystkich szczegółów leczenia, pewne jest jedno. Rodzina Ziobrów każdego dnia toczy walkę, którą trudno sobie wyobrazić. Według osób z bliskiego otoczenia Katarzyna spędza przy mężu większość czasu, organizując opiekę, konsultacje medyczne i wspierając go emocjonalnie. Choroby o agresywnym przebiegu często wiążą się z ogromną niepewnością. Jednego dnia pacjent czuje się lepiej, następnego może dojść do nagłego pogorszenia. To huśtawka emocjonalna, która wyczerpuje zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Psychologowie wskazują, że płacz Katarzyny Ziobro miał w sobie autentyczność, której ludzie pragną, ale rzadko widzą w życiu publicznym. W świecie, gdzie politycy często mówią jak z wyuczonego scenariusza, jej łzy przypomniały wszystkim, że za każdą twarzą znaną z telewizji kryje się człowiek ze swoim strachem, bólem i miłością do najbliższych. To właśnie dlatego nagranie z jej wystąpienia było udostępniane setki tysięcy razy. Nie dlatego, że ludzie chcieli sensacji, lecz dlatego, że zobaczyli prawdę. Każdy kryzys ma swoje obrazy, które zapisują się w zbiorowej pamięci. W tym przypadku jest to właśnie ta scena. Drobna kobieta stojąca przed kamerami, walcząca z łzami, mówiąca o największym dramacie swojego życia. To obraz, który być może stanie się symbolem nie tylko rodzinnej tragedii, lecz także momentu, w którym Polacy, choć na chwilę, potrafili spojrzeć poza politykę. Po tym, jak wstrząsające wyznanie Katarzyny Ziobro obiegło całą Polskę, nastały dni ciszy. Media, choć na chwilę, zamilkły. Telewizyjne studia przestały mówić o polityce, a portale informacyjne skupiły się na człowieku, który jeszcze niedawno był jedną z najpotężniejszych postaci w kraju. Jednak za kulisami tego medialnego spokoju toczyła się walka. Nie polityczna, lecz czysto ludzka. Walka z bólem, niepewnością i bezsilnością. W jednym z warszawskich szpitali, gdzie Zbigniew Ziobro został poddany specjalistycznym badaniom i leczeniu, panowała atmosfera napięcia. Lekarze pracowali w ciszy, unikając jakichkolwiek komentarzy dla prasy. Pacjent, którego nazwisko znał każdy w Polsce, potrzebował spokoju. Katarzyna pojawiała się tam codziennie o świcie, czasami z bukietem białych róż, czasami z książką, której czytanie dawało jej chwilowe wytchnienie. Każdy dzień był inny, każdy niósł nowe wyniki, nowe rozmowy z lekarzami i nowe pytania bez odpowiedzi. Żyjemy z dnia na dzień, powiedziała kiedyś bliskiej przyjaciółce. Nie planuję, nie myślę o przyszłości. Liczy się tylko dziś, tylko to, że mogę go zobaczyć, uśmiechnąć się do niego chociaż przez chwilę. Według źródeł z otoczenia rodziny stan Ziobry był zmienny. Jednego dnia wydawało się, że leczenie przynosi rezultaty, następnego pojawiały się komplikacje. Katarzyna mimo zmęczenia trzymała się dzielnie. Wiedziała, że jej obecność jest dla męża największym wsparciem.
Po emocjonalnym wystąpieniu żony kraj wypełniła fala komentarzy. Część mediów zaczęła spekulować, inni nawoływali do zachowania spokoju i szacunku. Paradoksalnie, im więcej proszono o prywatność, tym bardziej rosło zainteresowanie. Katarzyna unikała kontaktu z dziennikarzami. Nie odbierała telefonów, nie odpisywała na wiadomości. Jedynym źródłem informacji stały się lakoniczne komunikaty przesyłane przez rzecznika rodziny. Pan Zbigniew Ziobro przechodzi intensywne leczenie. Rodzina prosi o modlitwę i uszanowanie prywatności. Dla mediów to było za mało. Pojawiały się fotografie robione z ukrycia, domysły o stanie zdrowia, analizy anonimowych źródeł, a jednak z czasem nawet tabloidy zaczęły rozumieć, że to nie jest historia o skandalu, lecz o kruchości życia. Znajomi pary opowiadali, że relacja Katarzyny i Zbigniewa przez lata opierała się na wzajemnym szacunku, ale dopiero choroba wystawiła ją na największą próbę. Zawsze była jego oazą spokoju, mówił jeden z dawnych współpracowników ministra. Gdy wokół niego wrzało, ona potrafiła jednym spojrzeniem sprowadzić go na ziemię. Teraz te role się odwróciły. To ona potrzebuje siły, a on, mimo wszystko, stara się ją wspierać. W sali szpitalnej, wśród szumów aparatury i zapachu leków, rozgrywały się sceny pełne emocji. Katarzyna trzymała męża za rękę, rozmawiała z nim szeptem, wspominała dawne czasy, ich dzieciństwo syna, wspólne wakacje nad Bałtykiem, chwile, gdy wszystko wydawało się możliwe. Czasem Zbigniew żartował, próbując rozładować napięcie, innym razem milczał, patrzył w sufit i oddychał głęboko, jakby chciał zapamiętać każdy oddech. Nigdy nie myślałam, że będę musiała patrzeć na niego w takim stanie, mówiła Katarzyna w prywatnym gronie. Ale wiem, że muszę być silna. Dla niego, dla nas. Diagnoza Ziobry stała się również impulsem do szerszej refleksji społecznej. W programach publicystycznych zaczęto rozmawiać o zdrowiu polityków, o braku odpoczynku, o stresie, który niszczy psychikę i ciało. Specjaliści ostrzegali. Życie publiczne w Polsce jest jak pole bitwy. Ci ludzie funkcjonują w stanie ciągłego napięcia, taka presja może zniszczyć nawet najsilniejszych. W szkołach medycznych, na uniwersytetach, w mediach społecznościowych toczyły się dyskusje o kondycji psychicznej osób na eksponowanych stanowiskach. Choroba Ziobry, choć tragiczna, otworzyła oczy wielu na to, że za polityczną zbroją kryje się człowiek z sercem, które bije tak samo jak nasze. W trudnych chwilach Katarzyna coraz częściej zwracała się ku wierze. Od lat była osobą religijną, ale teraz jej modlitwy nabrały nowego znaczenia. Codziennie odwiedzała pobliski kościół, siadała w ostatniej ławce, zapalała świecę i modliła się w ciszy. Ludzie zaczęli ją rozpoznawać, lecz nikt nie odważył się podejść. Czasem tylko starsza kobieta z parafii kładła jej dłoń na ramieniu i mówiła: niech pani się nie poddaje, cuda się zdarzają. To wsparcie, niezauważalne w mediach, ale głębokie, pomagało jej przetrwać kolejne dni. W listach od nieznajomych znajdowała słowa otuchy, w modlitwach siłę, której nie dawała żadna terapia. Najtrudniej było wytłumaczyć wszystko dzieciom. Choć starała się chronić je przed medialnym szumem, wiedziały, że coś jest nie tak. Widziały łzy matki, słyszały szepty lekarzy, czuły ciężar sytuacji. Katarzyna spędzała z nimi wieczory, czytając książki i rozmawiając o tym, jak ważna jest nadzieja. Uczyła ich, że nawet w najciemniejszym momencie nie wolno przestać wierzyć.
Rodzina stała się jej tarczą. Bracia, kuzyni, przyjaciele, wszyscy wspierali ją w codziennych obowiązkach. Ktoś odbierał dzieci ze szkoły, ktoś inny robił zakupy. To drobne gesty, które w obliczu tragedii znaczą wszystko. Lekarze mówili, że walka potrwa miesiące. Katarzyna wiedziała, że to będzie maraton, nie sprint. Wieczorami siadała przy łóżku męża i rozmawiała z nim o życiu, nie o polityce, nie o przeszłości, ale o tym, co naprawdę ważne. Zbyszek, pamiętasz, jak mówiłeś, że nigdy się nie zatrzymasz? No pytała. Może to właśnie ten moment, żeby w końcu odpocząć. On się uśmiechał. Czasem milczał, a czasem odpowiadał jednym zdaniem, w którym kryła się cała jego siła. Jeszcze nie czas. Te słowa stały się dla niej mantrą. Powtarzała je codziennie. Jeszcze nie czas, jak zaklęcie, które miało przynieść cud. Z każdym tygodniem walka stawała się coraz trudniejsza. Leczenie wyniszczało organizm, a psychiczne napięcie odbierało siły. Katarzyna przyznała bliskim, że czasem czuje się bezsilna, ale nie pozwalała sobie na słabość przy mężu. Wiedziała, że jej łzy mogłyby go złamać. Dopiero w samotności, w samochodzie zaparkowanym przed szpitalem, pozwalała sobie na płacz. Cichy, długi, oczyszczający. To jest mój sposób na przetrwanie, powiedziała jednej z pielęgniarek. Płaczę tu, żeby tam przy nim być silna. Z biegiem czasu choroba przestała być tylko medycznym faktem, stała się dla Katarzyny lekcją życia. Uczyła ją cierpliwości, pokory, wdzięczności. W dzienniku, który zaczęła prowadzić, zapisywała myśli. Nie wiemy, ile czasu mamy, ale może to nie czas się liczy, tylko to, jak go przeżywamy. Te zapiski, jak twierdzą bliscy, pomogły jej zachować równowagę. W międzyczasie społeczeństwo nadal śledziło losy Ziobrów, powstały grupy wsparcia w internecie, ludzie wysyłali wiadomości pełne empatii. Zaskakujące było to, jak wiele osób z różnych środowisk, prawicowych, liberalnych, lewicowych, zjednoczyło się w tej jednej emocji – współczuciu. W polskich kościołach odprawiano msze w intencji zdrowia ministra, w szkołach dzieci pisały listy otuchy. Ta fala solidarności pokazała, że mimo różnic Polacy wciąż potrafią być razem, gdy cierpi ktoś bliski wszystkim. Czas. Dla większości z nas płynie niepostrzeżenie. Dni zlewają się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Ale dla Katarzyny Ziobro każda godzina stała się odrębnym światem, w którym mieszały się nadzieja, strach i bezradność. Od momentu, gdy lekarze przekazali tragiczną diagnozę, życie rodziny rozpadło się na fragmenty, pomiędzy kolejnymi konsultacjami, badaniami, chwilami ciszy i nagłymi przebłyskami wiary, że cud może się wydarzyć. Każdy dzień zaczynał się podobnie. Budzik dzwonił o piątej trzydzieści, choć Katarzyna często budziła się wcześniej, nie mogąc zasnąć po bezsennych nocach. W ciszy kuchni parzyła herbatę, wkładała płaszcz i wychodziła z domu, gdy miasto dopiero się budziło. Ulice były puste, a światła latarni odbijały się w kroplach deszczu na chodniku. To były chwile, w których czuła się najbardziej samotna. Szpital znała już na pamięć. Każdy korytarz, każdy dźwięk aparatury, każdy uśmiech pielęgniarek, które próbowały dodać jej otuchy. Siadała przy łóżku męża, trzymała go za rękę i szeptała słowa, które miały go utrzymać przy życiu. Wiesz, że jesteś silny i mówiła, jak zawsze byłeś, nie możesz teraz się poddać.
Zbigniew otwierał oczy i patrzył na nią z wdzięcznością. Nawet jeśli nie miał siły mówić, jego spojrzenie wystarczało, by przekazać więcej niż tysiąc słów. Zespół medyczny robił, co mógł. Leczenie było skomplikowane, ryzykowne, wymagało zaawansowanych procedur i nadludzkiej odporności psychicznej. Katarzyna spędzała długie godziny na rozmowach z lekarzami, słuchając trudnych słów, stabilnie, ale niepewnie, on musimy czekać, on każdy dzień jest ważny. Niektórzy lekarze podziwiali jej determinację. Jest jak skała, mówili. Nigdy nie okazuje słabości, nawet kiedy my sami czujemy bezradność. Ale nocą, gdy wracała do pustego domu, skała pękała. Siadała w fotelu, włączała lampkę i przeglądała wspólne zdjęcia. Ślub w dwa tysiące trzecim roku, narodziny syna, uśmiechy sprzed lat, gdy życie było pełne planów i ambicji. Teraz wszystko to wydawało się tak odległe, jakby należało do innego świata. Jednym z najtrudniejszych momentów był dzień, w którym lekarze poprosili ją, by wyszła na korytarz. To był wieczór, gdy stan Zbigniewa nagle się pogorszył. Czas wstrzymał oddech. Katarzyna chodziła tam i z powrotem, trzymając w dłoniach różaniec. Każde drzwi, które się otwierały, mogły przynieść dobrą albo złą wiadomość. Po godzinie wyszedł lekarz, zmęczony, blady, ale z lekkim uśmiechem. Udało się. Na razie jest stabilny. Katarzyna zamknęła oczy i zaczęła płakać. To nie był płacz rozpaczy, ale ulgi. Wiedziała, że w tej chwili wygrał, choć tylko jedną bitwę w długiej wojnie. Wieści o pogorszeniu stanu zdrowia Ziobry znów rozeszły się po kraju. Telewizje przerywały programy, portale informacyjne publikowały aktualizacje co godzinę. Ale tym razem ton był inny. Nie było sensacji. Była cisza i współczucie. Komentatorzy polityczni, nawet ci, którzy przez lata krytykowali byłego ministra, mówili o nim z szacunkiem. Można się z nim nie zgadzać, ale nie można mu odmówić pasji i odwagi. Teraz walczy o coś ważniejszego niż władza i o życie. Wielu Polaków zapalało świece w oknach, inni pisali w internecie słowa wsparcia. W pewnym sensie ta choroba zjednoczyła kraj, choć na chwilę. W marcu Katarzyna po raz drugi wystąpiła publicznie. Wystąpienie trwało zaledwie kilka minut, ale każde słowo wryło się w pamięć widzów. Stała przed kamerami w czarnej sukni, z oczami pełnymi łez, lecz mówiła spokojnie. Zbyszek walczy. Każdego dnia pokazuje, że życie to nie tylko statystyki i medyczne prognozy, to coś więcej. To miłość, wiara i siła, którą daje człowiekowi drugi człowiek. Dziękuję wszystkim, którzy się modlą, dziękuję za każdą wiadomość. Proszę, nie przestawajcie. Jej głos drżał, ale każde zdanie brzmiało jak modlitwa. Po jej wystąpieniu w mediach społecznościowych pojawiły się tysiące komentarzy. Niektóre z nich były jak wspólne tchnienie narodu. Pani Katarzyno, cała Polska jest z panią. Wierzymy, że Bóg nie zostawi was samych. Siła matki i żony jest większa niż niejedna polityczna potęga. Kolejne tygodnie były jak balansowanie na cienkiej linii. Lekarze nie ukrywali, że sytuacja jest krytyczna. Zbigniew miał momenty świadomości, w których mówił do żony: nie chcę, żebyś się bała. Jeśli coś się stanie, pamiętaj, że cię kocham. Ona wtedy natychmiast go uciszała. Nie mów tak, nie teraz, jeszcze nie czas.
Ale oboje wiedzieli, że to może być ich ostatnia rozmowa, tylko że żadne z nich nie miało odwagi tego powiedzieć. W tamtym okresie Katarzyna prowadziła dziennik. Pisała w nim o wszystkim, o chwilach radości, o bólu, o bezsenności, o tym, jak trudno jest udawać silną. W jednym z wpisów napisała: Zrozumiałam, że życie nie polega na planach. Polega na trwaniu przy kimś nawet wtedy, gdy świat się wali, kiedy trzymam jego rękę, czuję, że wciąż jesteśmy razem. To wszystko, co mam. Ten dziennik stał się później symbolem odwagi i miłości. Wielu ludzi, którzy przechodzili przez podobne tragedie, odnajdywało w jej słowach pocieszenie. Pomimo złych rokowań pojawiła się iskra nadziei. Lekarze zastosowali nową terapię eksperymentalną sprowadzoną z zagranicy. Nie dawali gwarancji, ale mówili o szansie. Katarzyna zgodziła się bez wahania. Jeśli jest choć jedna możliwość, to musimy spróbować. Pierwsze dni terapii były trudne. Skutki uboczne wyniszczały organizm, ale coś się zmieniło. Zbigniew zaczął odzyskiwać siły. Lekarze z ostrożnym optymizmem mówili o nieoczekiwanej poprawie. Dla Katarzyny to był cud. Po raz pierwszy od miesięcy uśmiechnęła się szczerze. W całej Polsce zaczęto organizować modlitwy za zdrowie byłego ministra. W Krakowie, Warszawie, Rzeszowie, Gdańsku, na w kościołach, na placach, w domach. Ludzie, których łączyła tylko nadzieja, spotykali się, by zapalić świecę i powiedzieć zdrowia dla Zbigniewa. To zjawisko poruszyło nawet zagraniczne media. Zagraniczni korespondenci pisali o niezwykłej solidarności w kraju głęboko podzielonym politycznie. Po miesiącach cierpienia nadeszła wiosna. Zbigniew powoli wracał do sił. Nie był już dawnym sobą, ale znów potrafił się uśmiechnąć, żartować, rozmawiać. Katarzyna, choć wciąż zmęczona, czuła, że ich walka miała sens. To cud, powtarzała. No nie wiem, jak długo potrwa, ale wiem, że warto było wierzyć. Dla niej to był dowód, że nawet w najciemniejszym momencie można odnaleźć światło. Wielu obserwatorów mówiło później, że ta historia zmieniła nie tylko życie Ziobrów, ale i sposób, w jaki Polacy patrzą na swoich przywódców. Pokazała, że za twardymi słowami i publicznym wizerunkiem kryją się ludzie z krwi i kości, zdolni do łez, do miłości i do walki. Katarzyna, kobieta, która w ciszy stanęła naprzeciw tragedii, stała się symbolem siły i wierności, a jej słowa o jeszcze nie czas na zawsze zapisały się w pamięci narodu. Po miesiącach niepokoju, modlitw, łez i chwil, które wydawały się wiecznością, nadszedł wreszcie świt. Nie taki jak dawniej, z pewnością i radością, lecz spokojny, cichy, pełen wdzięczności za każdy kolejny oddech. Choroba, która jeszcze niedawno wydawała się nie do pokonania, zatrzymała się. Lekarze mówili o cudzie medycyny, a Katarzyna o cudzie wiary. Kiedy Zbigniew po raz pierwszy opuścił szpital, był słabszy niż kiedykolwiek. Poruszał się powoli, wsparty na ramieniu żony, ale w jego oczach po raz pierwszy od miesięcy pojawił się błysk, ten sam, który kiedyś towarzyszył mu podczas publicznych wystąpień, w chwilach pasji i determinacji. Dom, do którego wracał, był inny. W salonie stały bukiety kwiatów przysłane z całej Polski, listy od nieznajomych, dzieci narysowały kolorowe serca z napisem „Tato, jesteś naszym bohaterem”.
Katarzyna przygotowała wszystko z troską. Na stole czekał kubek ulubionej herbaty, w kuchni pachniał rosół, ten sam, który zawsze gotowała, gdy był przeziębiony. Małe gesty, które teraz miały ogromne znaczenie. Pierwszego dnia usiedli razem na tarasie, słońce zachodziło, a wiatr poruszał liście drzew, nie mówili nic. Milczenie było ich modlitwą. Mimo poprawy świadomość choroby nie znikała. Ciało wciąż było słabe, a kolejne badania przypominały, że każdy dzień to dar, niepewność. Zbigniew wiedział, że życie już nigdy nie będzie takie samo. W rozmowie z przyjaciółmi miał powiedzieć: nie da się przejść przez coś takiego i wrócić do punktu wyjścia, to co przeżyłem zmienia człowieka. Pokora przychodzi dopiero wtedy, gdy stajesz twarzą w twarz z własną śmiertelnością. Katarzyna obserwowała go uważnie. Widziała, że choroba nie tylko osłabiła jego ciało, ale i złamała w nim coś głębiej. Poczucie kontroli, które przez całe życie było jego znakiem rozpoznawczym. Teraz był spokojniejszy, bardziej zamyślony, nie potrzebował już mówić głośno, by być słyszanym. Ich dni nabrały rytmu, który przypominał terapię. Rano spacer po ogrodzie, po południu czytanie gazet, wieczorem modlitwa. Zbigniew często powtarzał, nie chcę już wracać do dawnego tempa, chcę po prostu żyć. Dla Katarzyny to były słowa, które długo chciała usłyszeć. Przez lata patrzyła, jak mąż poświęca się pracy kosztem zdrowia, rodziny, odpoczynku. Teraz los zatrzymał go brutalnie, ale może po to, by przypomniał, co naprawdę liczy się w życiu. Zaczęli wspólnie gotować, słuchać muzyki, oglądać stare filmy. Zwyczajne rzeczy, które kiedyś wydawały się banalne, teraz miały wymiar świętości. To paradoks, pisała w dzienniku. Musieliśmy dotknąć dna, by zrozumieć, jak piękne jest życie. Choć społeczeństwo powoli wracało do codzienności, historia Ziobrów wciąż była żywa. Media co jakiś czas przypominały o ich walce, publikując wywiady, archiwalne zdjęcia, wspomnienia. Ale Katarzyna starała się odcinać od tego świata. Nie chciała, by ich historia była sensacją. To nie film, mówiła, to nasze życie, a życie nie zawsze ma happy end. W rzeczywistości ciągle towarzyszył im lęk. Każdy ból, każda gorączka, każde badanie kontrolne wywoływało ten sam dreszcz niepokoju. Czy to wraca? Z czasem nauczyli się z tym żyć. Nie oczekiwali już pewności, tylko spokoju. W jednym z późniejszych wywiadów Katarzyna powiedziała słowa, które poruszyły cały kraj. Przestaliśmy pytać, dlaczego to się nam przydarzyło, zaczęliśmy dziękować za każdy dzień, który mamy. Wdzięczność stała się ich tarczą. Wdzięczność za ludzi, którzy wspierali ich w najtrudniejszych chwilach. Wdzięczność za lekarzy, którzy walczyli do końca. Wdzięczność za to, że mogli się jeszcze trzymać za ręce. Wielu Polaków pisało później, że dzięki Katarzynie i jej słowom inaczej zaczęli patrzeć na własne życie. Niektórzy odnaleźli wiarę, inni odwagę, by rozmawiać o chorobie, o śmierci, o miłości, bez wstydu i tabu. Zbigniew, choć wycofał się z polityki, stał się symbolem czegoś znacznie większego niż walka partyjna. Jego historia pokazała, że nawet ci, którzy przez lata byli postrzegani jako nieugięci, mogą być krusi jak każdy z nas. Na uniwersytetach, w szkołach, w mediach jego przypadek omawiano jako przykład siły ducha i wartości rodziny. Wielu polityków, nawet tych z przeciwnych obozów, mówiło później, że ta tragedia złamała mur nienawiści choć na moment. Czasem jeden człowiek musi się zatrzymać, by zatrzymał się cały kraj.
W jednym z ostatnich wpisów Katarzyna napisała: Kiedyś myślałam, że miłość to wspólne życie, teraz wiem, że to także wspólne cierpienie. To gotowość, by iść razem przez ciemność, nawet jeśli nie widać światła. Nie wiem, co przyniesie jutro, ale wiem, że jesteśmy, a to wystarczy. Te słowa opublikowano po jej zgodzie w prasie i na portalach społecznościowych. Setki tysięcy ludzi udostępniały je z komentarzami: to najpiękniejsze zdanie, jakie czytałem w życiu. W czasach, gdy świat przyspieszył i emocje często są powierzchowne, jej słowa przypomniały o istocie człowieczeństwa. Minęły miesiące. Zbigniew nadal walczył z konsekwencjami choroby, ale był w domu wśród bliskich. Czasem przyjmował gości, starych przyjaciół, lekarzy, duchownych. Mówił niewiele, ale każde jego zdanie miało wagę. Nie boję się już niczego, te powtarzał, bo wiem, że przeżyłem więcej niż się spodziewałem. Katarzyna patrzyła na niego z dumą. Wiedziała, że choć los wystawił ich na próbę, wyszli z niej inni, bardziej pokorni, bardziej wdzięczni, bardziej ludzcy. Ich historia stała się przypowieścią o tym, że prawdziwa siła nie polega na nieomylności, lecz na zdolności, by podnieść się po upadku. Niektórzy mówią, że tragedie zabierają sens życia, ale w ich przypadku było odwrotnie. To właśnie cierpienie stało się początkiem nowego rozdziału, cichszego, ale prawdziwszego. Katarzyna zaczęła angażować się w działania charytatywne, wspierała fundacje onkologiczne, pomagała rodzinom przechodzącym przez podobne dramaty. Nie chciała rozgłosu. Chciała tylko, by nikt inny nie czuł się tak samotny jak ona wtedy. Nie mogłam zatrzymać choroby, namówiła, no ale mogę zatrzymać czyjś strach. Dziś, gdy mija już wiele miesięcy od tamtych wydarzeń, historia Ziobrów nie jest już tylko wspomnieniem tragedii. Jest świadectwem, dowodem, że nawet w świecie pełnym cynizmu i podziałów wciąż istnieją uczucia czyste, prawdziwe, niezniszczalne. W jednym z ostatnich publicznych wystąpień Katarzyna powiedziała: Nie wiemy, co przyniesie jutro, ale jeśli nauczyliśmy się czegoś przez te miesiące, to tego, że miłość naprawdę potrafi ocalić człowieka. Nie polityka, nie pieniądze, nie sława, tylko miłość. Te słowa, wypowiedziane spokojnym, łagodnym tonem, zostały zapamiętane jako przesłanie całej tej historii. Zbigniew i Katarzyna Ziobro przeszli przez piekło, które mogłoby złamać niejedną rodzinę. Ale zburzone życie nauczyło ich czegoś, czego wcześniej nie znali. Wdzięczności za chwilę, czułości w codzienności, pokory wobec losu. Ich walka stała się nie tylko opowieścią o chorobie, ale o odrodzeniu, o miłości, która nie potrzebuje sceny, by być wielka. W świecie, gdzie często głośniej słychać krzyk niż szept, ich historia przypomina, że czasem najpotężniejsze słowa to te wypowiedziane przez łzy, jeszcze nie czas.